Rano dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w indyjskim mieście Alwar osiemdziesięciodwuletni emerytowany kolejarz Shivdayal Sharma załatwiał potrzebę fizjologiczną przy torach kolejowych, gdy nagle coś z ogromną siłą uderzyło w niego z boku. Nie był to pociąg, lecz krowa. Chwilę wcześniej zwierzę zostało potrącone przez pędzący ekspres Vande Bharat, wyrzucone na trzydzieści metrów w powietrze, po czym spadło prosto na nieszczęsnego mężczyznę. Los krowy pozostaje nieznany, ale Sharma zginął na miejscu. Uderzenie było natychmiastowo śmiertelne. To tylko jeden z trzynastu prawdziwych, tragicznych, a zarazem absurdalnie głupich przypadków śmierci, które wydają się wręcz niewiarygodne. Jak zawsze, ostrzeżenie dla widzów. Ten materiał zawiera drastyczne treści. dwudziestego piątego listopada dwutysięcznego roku australijskie miasteczko Shepparton. Ulice tętniły muzyką, tłum świętował lokalny festyn, a kolorowe platformy wolno przesuwały się między ludźmi. Za jedną z nich, ciężarówką użytkową, dwudziestoletni mężczyzna z Cranbourne szykował się do czegoś wyjątkowego. Na głowie miał sombrero, w ręku puszkę piwa, a z tyłu pojazdu przywiązał linę. Pod siebie położył kawał tektury i pozwolił, by ciężarówka ciągnęła go po asfalcie, jakby surfował po ulicy. I, ku zdziwieniu wszystkich, przez kilka sekund rzeczywiście mu się udało. Ślizgał się z uśmiechem, tłum wiwatował, a on balansował jak zawodowiec. Ale po chwili lina się poluzowała, skręciła pod podwoziem, a następnie o coś zahaczyła. W jednej sekundzie szarpnęła go gwałtownie do przodu, a jego ciało wpadło prosto pod tylne koła. Gdy kierowca zatrzymał ciężarówkę kilka metrów dalej, było już za późno. Na asfalcie leżało zmasakrowane ciało mężczyzny, obok rozdarty karton i pogniecione sombrero. Ponury ślad po tym, co miało być zabawnym pokazem. To był eksperyment, który skończył się tragicznie, ale następna historia dowodzi, że niektóre pomysły z internetu mogą być równie zabójcze. Czerwiec dwa tysiące siedemnastego roku, spokojne miasteczko w stanie Minnesota. Dwudziestodwuletni Pedro Ruiz i jego dziewiętnastoletnia dziewczyna Mona Lisa Perez ustawili kamerę, gotowi nagrać wideo, które, jak sądzili, uczyni je sławnymi na YouTubie. Plan był równie ryzykowny, co głupi. Pedro miał przycisnąć do piersi grubą encyklopedię o grubości cztery centymetry, a Mona Lisa miała do niego strzelić z pistoletu Desert Eagle kaliber zero pięćdziesiąt. Pedro był przekonany, że książka zatrzyma kulę. Nie było drugiego podejścia. W chwili, gdy dziewczyna pociągnęła za spust, pocisk przeszył książkę na wylot i trafił Pedro prosto w klatkę piersiową.
Służby ratunkowe przybyły w kilka minut, ale mężczyzna zmarł na miejscu. Śledczy później ujawnili, że Mona Lisa bała się tego pomysłu. Na kilka godzin przed nagraniem napisała na Twitterze: zaraz nagramy jeden z najniebezpieczniejszych filmów w historii. Jego pomysł, nie mój. Mimo wszystko wzięła udział w nagraniu i została skazana za nieumyślne spowodowanie śmierci, otrzymując sześć miesięcy więzienia. Film, który miał przynieść sławę, przyniósł tylko śmierć i tragedię. A kolejny przypadek? To już prawdziwa lekcja pokory wobec natury. dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset szóstego roku w lasach hrabstwa Elk w Pensylwanii panowała cisza i chłód późnej jesieni, szczyt sezonu polowań na niedźwiedzie. Osiemnastoletni John Dicht polował samotnie, gdy dostrzegł coś, co wyglądało na jego wymarzoną zdobycz, ogromnego czarnego niedźwiedzia leżącego nieruchomo na ziemi. Dla każdego innego myśliwego ta scena mogłaby wzbudzić podejrzenia, ale John Dicht uznał, że zwierzę zostało już wcześniej zastrzelone, może przez kogoś, kto po prostu nie pofatygował się, by odebrać swoją zdobycz. Zawiesił więc karabin na plecach, wyciągnął nóż i zabrał się do pracy. Zaczął nacinać futro wzdłuż brzucha niedźwiedzia, przygotowując się do zdjęcia skóry. I właśnie wtedy drapieżnik nagle się poruszył. Bez żadnego ostrzeżenia martwy niedźwiedź zerwał się na nogi i w ułamku sekundy rzucił się na chłopaka z pełną siłą. Zaskoczony John nie miał nawet czasu, by sięgnąć po broń. Leśnicy, którzy później badali to miejsce, stwierdzili, że niedźwiedź faktycznie został wcześniej postrzelony, ale nieśmiertelnie. Ale mężczyzna z kolejnego przypadku nie obudził drapieżnika. Sprowokował coś o wiele mniejszego, a mimo to śmiertelnie niebezpiecznego. dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku u wybrzeży stanu São Paulo w Brazylii właśnie dobiegło końca jachtowe przyjęcie, ale dla sześciu influencerek prawdziwa zabawa dopiero się zaczynała. Gdy odpłynęły z zatoki, miejsca znanego lokalnie jako Gardziel Diabła, nagle uderzyła fala. Łódź przechyliła się i w kilka sekund przewróciła. Z siedmiu osób na pokładzie cztery pasażerki i kapitan zdołali złapać się unoszących szczątków. Ale trzydziestosiedmioletnia Aline Tamara Moreira de Amorim i dwudziestosiedmioletnia Beatriz Tavares da Silva Faria zniknęły pod wodą. Śledztwo wykazało, że łódź była przeznaczona maksymalnie dla pięciu osób, a nie siedmiu. Kapitan prosił, by założyły kamizelki ratunkowe, ale obie odmówiły, twierdząc, że kamizelki zepsują im opaleniznę i stroje do selfie. Zdjęć, które miały dodać na Instagram, nigdy już nie opublikowały. Następna tragedia również wydarzyła się w wodzie, ale tym razem nie w oceanie, lecz w wannie.
Kiedy rodzina czterdziestopięcioletniej kobiety z Tajwanu otworzyła drzwi łazienki, zamarła z przerażenia. W wannie leżała ich krewna zanurzona po szyję w przezroczystym płynie, z oczami wciąż otwartymi. Ale kiedy przybył lekarz sądowy, szok był jeszcze większy. Kobieta nie utonęła, a wanna nie była wypełniona wodą, lecz alkoholem. W dwa tysiące czwartym roku podczas epidemii SARS w Tajwanie panowała masowa histeria zdrowotna. W sieci krążyły fałszywe domowe metody dezynfekcji, w tym jedna, że kąpiel w alkoholu chroni przed wirusem. Kobieta więc nalała do wanny etanolu o stężeniu czterdzieści procent i pozostała w niej ponad dwanaście godzin, od dwudziestej trzeciej do jedenastej następnego dnia. Gdy rodzina weszła do łazienki, było już za późno. Zmarła na zatrzymanie akcji serca spowodowane ogromnym stężeniem alkoholu we krwi jeden i trzydzieści pięć setnych procent. Dla porównania, poziom powyżej czterech dziesiątych procent uznaje się za śmiertelny. Okazuje się, że eksperymenty z alkoholem niejednokrotnie kończą się tragedią. I nie tylko ta historia, bo następna również. W biednej dzielnicy Tondo w Manili trzech przyjaciół siedziało w ciasnym, bezokiennym pokoju, śmiejąc się i stukając szklankami pełnymi czegoś, co nazwali domowym alkoholem. Był kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku, czas pandemii i zakazu sprzedaży alkoholu. Prawdziwego trunku nie dało się nigdzie zdobyć, więc zrobili własny, mieszając kawę instant, napój gazowany, ocet i dla dodatkowego kopa odrobinę rozpuszczalnika do farb. Rano dwóch z nich już nie żyło, a trzeci leżał w drgawkach, z pianą na ustach i ledwo oddychał. Jeden z ocalałych wspominał, że przed upadkiem kolega skarżył się na nagłą ślepotę, a w pokoju unosił się ostry zapach chemikaliów. Lekarze stwierdzili klasyczne zatrucie metanolem, substancją, która nie tylko niszczy wątrobę, ale może też trwale oślepić. Kobieta w następnej historii zjadła coś, co nie powinno się znaleźć w żołądku człowieka – włosy. Gdy lekarze otworzyli brzuch siedemnastoletniej Rachel Haig podczas operacji ratunkowej, zobaczyli masę włosów. Splot w kształcie stożka, prawie trzydzieści centymetrów długości, jak martwe zwierzę. Rachel cierpiała na trichofagię, kompulsywne jedzenie własnych włosów, które przez lata zebrały się w olbrzymi trichobezoar, całkowicie wypełniający żołądek. Chirurdzy usunęli włosowy kłębek, a początkowo operacja wydawała się udana. Niestety długotrwałe podrażnienie błony żołądkowej spowodowało wewnętrzne krwawienie i Rachel zmarła kilka dni później. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Co ironiczne, pracowała jako fryzjerka i kochała swoją pracę.
Następny mężczyzna lubił popisy i pewien trik skończył się dla niego tragicznie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku na domówce w Ohio dwudziestotrzyletni Michael Gentner przyjął wyzwanie połknąć żywą rybę długości trzynastu centymetrów. Nie był to pierwszy raz, gdy robił coś podobnego. Włożył więc ruszającą się rybę do ust i przełknął. Tym razem ryba zaczęła wić się i utknęła gdzieś głęboko w gardle, w połowie drogi do tchawicy. Michael nagle zatoczył się, łapiąc się za szyję, z twarzą sina jak kreda. Jego przyjaciele w panice zobaczyli ogon ryby wystający z ust, jeszcze machający. Paramedycy przybyli szybko, ale droga oddechowa była zablokowana. Mężczyzna się udusił. Kolejne zdarzenie, tym razem na safari, pokazuje, że ignorowanie znaków może kosztować życie. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku czterdziestotrzyletni hiszpański turysta wysiadł z pojazdu safari, by zrobić zdjęcie. Kilka metrów dalej pasło się stado słoni z cielętami. Mimo próśb narzeczonej i ostrzeżeń przewodnika, mężczyzna zbliżył się. Słonie są zwykle łagodne, ale agresywnie reagują, gdy czują zagrożenie wobec młodych. Samica stanęła i obserwowała, a kiedy ciele podbiegło, zdenerwowała się, tupnęła, zaryczała i za chwilę całe stado pędziło w jego stronę. Na otwartej sawannie człowiek nie miał szans. Mężczyzna został zgnieciony na oczach narzeczonej. To przykład, jak brawura i ignorowanie prostych zasad bezpieczeństwa kończą się absurdem śmierci, uniknionym, gdyby tylko został w pojeździe. Podobny los spotkał człowieka, który zignorował pas bezpieczeństwa. trzydziestodziewięcioletni Iwan Segedin z Wanganui w Nowej Zelandii miał absurdalną zasadę: nigdy nie zapinaj pasów. Nazbierał ponad trzydzieści mandatów za odmowy, nazywając to walką z rządowym nadmiarem. W końcu zmęczony mandatami, lecz wciąż chcąc zachować przekorę, sfałszował pas. Zrobił z materiału atrapę, przewiesił przez ramię i zawiązał, żeby wyglądało, jakby był przypięty. I przez pewien czas wydawało się, że jego plan działa. Policja rzeczywiście przestała wystawiać mandaty, a Iwan czuł się zwycięzcą w swojej walce z systemem, ale na drodze czekało coś znacznie gorszego. Wieczorem dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące siódmego roku samochód Iwana zjechał na przeciwległy pas i zderzył się czołowo z nadjeżdżającym pojazdem. Bez prawdziwego pasa bezpieczeństwa został wyrzucony do przodu z ogromną siłą, uderzając klatką piersiową w kierownicę, a następnie czaszką w deskę rozdzielczą. Zginął na miejscu. Koroner, zwracając się do pogrążonej w żałobie rodziny, powiedział tylko jedno, brutalnie proste zdanie. Gdyby miał zapięty prawdziwy pas, prawdopodobnie by przeżył.
W naszej ostatniej historii upór doprowadził do tragedii również pewną dziewczynkę, tyle że sto czterdzieści lat wcześniej. Był grudzień tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku, wiejskie tereny Carmarthenshire w Walii. Po całym kraju krążyły plotki o cudownym dziecku. Dwunastoletnia Sarah Jacob stała się ogólnonarodową sensacją, dziewczynką, która według swoich głęboko religijnych rodziców nie jadła niczego od ponad roku. Gazety pisały o niej z zachwytem. Tłumy pielgrzymów przybywały do rodzinnej chaty, by zobaczyć dziewczynkę leżącą cicho w łóżku, bladą jak duch, rzekomo karmioną jedynie boską mocą. Ale za tym świętym wizerunkiem kryło się coś złowrogiego. Lekarze nie wierzyli w cud i zaproponowali eksperyment. Sarah miała być objęta całodobową obserwacją medyczną, bez żadnego pożywienia, by udowodnić prawdę. Przez pierwsze dni dziewczynka jeszcze się uśmiechała, potem osłabła, przestała mówić, a następnie całkowicie się unieruchomiła. Po ośmiu dniach zmarła z wycieńczenia. Dopiero wtedy wyszło na jaw, że przez wcześniejsze miesiące rodzice potajemnie ją karmili, a cała historia o uboskim cudzie była zwyczajnym oszustwem. Za śmierć córki zostali skazani za nieumyślne spowodowanie śmierci, bo nie chcieli przyznać się do prawdy, nawet gdy życie dziecka gasło im na oczach. Te trzynaście historii są tak absurdalne, że wydają się wyjęte z czarnej komedii, a jednak wszystkie wydarzyły się naprawdę. Od latającej krowy po domowy koktajl z trucizną, każde z tych zdarzeń pokazuje, że los potrafi być bezlitośnie ironiczny, a najczęściej uderza najmocniej w tych, którzy sami szykują sobie scenę tragedii. Więc teraz pytanie do ciebie, która z tych historii wydała ci się najbardziej niewiarygodna i czy kiedykolwiek byłeś tak blisko własnej głupoty, że cudem uszedłeś z życiem? Daj znać w komentarzach. I nie zapomnij zasubskrybować, jeśli chcesz więcej takich szokujących, prawdziwych historii, które czasem potrafią powstrzymać człowieka, zanim zamieni życie w własną tragiczną komedię.